Jeszcze dwóch.
Następny. Nazwisko?
Dyzma.
A imię?
Nikodem.
A co to za imię Nikodem?
Rzymskokatolickie.
O, dowcipny człowiek. A zawód?
Ja właściwie...
Bezrobotny. No to tańcz pan. No na co pan czeka? Tańcz pan. Panie, gdzieś się pan uczył tańczyć?
W Łyskowie powiat hrubieszowski.
No na Hrubieszów to pan może jesteś dobry. Ale tu jest Warszawa. Paryż Północy. Poszukaj pan sobie innej roboty. Idzie zima. Idź pan do śniegu.
A ja nie umiem w śniegu.
Następny.